Dzień dobry, witam Was na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Jest czwartek, godzina siedemnasta. Jak dobrze wiecie, jeżeli ten kanał oglądacie, w ostatnim czasie kupiliśmy siedemnaście maluchów. Kilka z tych maluchów udało nam się sprzedać, kilka z tych maluchów na stałe zostanie w muzeum, a kilka z tych maluchów trafi do szkół. I teraz chciałbym Wam opowiedzieć o tym całym procesie. Mam nawet go rozpisanego na cztery punkty, także przejdźmy do meritum. Pierwszy punkt to dwa maluchy, które zostaną w muzeum i te dwa maluchy będą przedmiotem rywalizacji pomiędzy ekipami ze starego warsztatu i ekipami z nowego warsztatu, a właściwie z jedną ekipą z tego warsztatu i z jedną ekipą z tamtego warsztatu. Stary warsztat będzie reprezentowany przez ministra Leszka i Pendzla, nowy warsztat przez Piotra i Dawida. Drugi punkt pomysłu na maluchy to jest sześć maluchów do odpalenia, ponieważ z tych maluchów, które zostały, wyłonimy sześć egzemplarzy, które będziecie mogli odpalić. I teraz w jaki sposób możecie wziąć udział w tym wydarzeniu? No na przykład pisząc w komentarzu teraz chęć właśnie odpalenia malucha. No i kto wie, być może podczas tego odcinka uda się już wyłonić sześć ekip, które będą odpalać maluchy na terenie muzeum. Taki czas operacyjny wydaje mi się, że powinien wynosić jedną dniówkę, a więc osiem godzin. Zobaczymy, komu uda się odpalić te samochody. Trzeci punkt to jest czekanie na zgłoszenie szkół, ponieważ jak wiecie, kilka z tych maluchów ma trafić do szkół i to będą te maluchy, które zostaną wcześniej odpalone po to, żeby te szkoły dostawały maluchy już jakby powiedzmy no, na chodzie, jeżeli chodzi o jednostkę napędową. Teraz taka szkoła, aby wziąć udział w losowaniu, powinna stworzyć taki plan, taki konspekt na tego malucha, którego otrzyma, to znaczy co będzie chciała z nim zrobić. I te wszystkie plany trafią na ręce ministra Leszka i ten podejmie decyzję, która ze szkół owego malucha ma otrzymać. Mam nadzieję, że to wszystko jest klarowne i czytelne i możemy przejść do kolejnego punktu. Mianowicie dwunastego, trzynastego i czternastego grudnia w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie odbędzie się weekend włoski. Teraz na ekranie widzicie wszystkie informacje związane z tym wydarzeniem. trzynastego i czternastego grudnia będą tutaj zawody modelarskie. Drużyny będą tworzyć model samochodu DeLorean znanego z filmu Powrót do przyszłości, a dwudziestego i dwudziestego pierwszego grudnia pan Krzysztof pokaże tutaj własnoręcznie stworzone lampy, które to lampy będziecie mogli kupić. Na wszystkie te wydarzenia bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeżeli będziecie chcieli odpalić malucha, również zapraszam do komentarza, a jeżeli wiecie o jakiejś szkole, która owego malucha chciałaby dostać, to również dajcie znać w komentarzu. A teraz zapraszam Was na dalszą część odcinka.
Będą zawody.
Nie będę.
I to przed świętami jeszcze.
Ale, ale w duecie będzie razem z pędzlem.
No to on ma wprawę, to on nie.
No, no to...
No to słuchaj.
Ale panowie, musicie wspomnieć o tym, że no głos Leszka ostatnio był mało słyszalny, w związku z tym Leszek zakupił sobie
Tak.
Tak.
Wzmacniacz.
Taką stomię dźwiękową.
Wzmocnienie
Powiedz coś.
hubu, hubu kobiet.
To co, idziemy wybierać?
No możemy, bo zaraz się tam pójdą konsumować.
Okiem fachowca, Lesiu.
Lesiu, wybieraj, które zostają.
Zobacz, osiem sztuk. Dwie sztuki nam są potrzebne. Dla nas zostawić.
Dla nas zostawić
I od razu możesz wybrać, którego będziesz z pędzlem uruchamiał. Z tych dwóch, co wybierzesz. Dla, dla nas. Jak ci się to widzi? Kolorami czy czym?
dwa zielone, dwa niebieskie. Czy jaki to kolor jest? No ale to ta sama marka jest, to są te bisy.
Są dwa czerwone, trzy, trzy są białe
Ja bym czerwonego,
Białe.
i turkusowych jest trzy.
czerwonego to bym wziął, bo
Są najszybsze.
są najszybsze.
Co? Jak ci się to widzi? Tu nie zobaczymy pod maskę.
Jeszcze z wyposażeniem.
Co tam znalazłeś? No to tam musiał być wartościowy, jak miał blokadę.
Tak, miał zapasowe kluczyki.
To co, ten nie?
Nie no, czerwony mógłby być, oczywiście.
Mhm. Co, patrzymy następnego? A co na tego zielonego na samym końcu? Czy to turkusowy? Nie, turkusowy nie, to zielone. Wyblakły.
Ale go tylko z, lekko z, zeszlifować i już jest, proszę pana, tego kralak i już jest gotowy.
To co? Może tego?
Może być i ten, pany.
No to
O, gadżetu, prawie, nówka.
koło jest. Koło zapasowe. Akumulator.
No, gąbka.
Nówka sztuka, no. Gąbka do mycia też jest.
O.
Druga do wycierania łez, kurde, jest.
A gaśnica też, o.
Bo jak jest szum w uszach, łzy w oczach, to trzeba czymś wytrzeć, nie? No i apteczka jest też, no kurde, chłopie.
To co? Tego bierzemy?
Tego bierzemy, a jak?
No to jest jeden.
No, a ten czerwony jest drugi.
Czerwony drugi.
Jeszcze trochę, trochę polmozbytu jeszcze zostało.
A jeszcze resztę obejrzymy. No.
No ale dlaczego Leszek tego? Z jakiego powodu? Wymień powody.
E, powód? No to jest ten e, elegant. Taki, o kiedyś miałem takiego. Nówkę sztukę zamówiłem za Passata. No ten jest, ten zielony to jest też ten model sam.
To może dwa takie same, żeby były.
Nie. No i co będziemy? I później kto będzie, i co? By, by trzeba było mieć G P S a.
Ale zobaczymy. O, popatrz. Klucze są, koło, akumulator.
No nie, niekompletne klucze, no ale.
No kompletne, nie? Ten koło już łyse i
No, ale coś jest.
Tylko nie łyse, dobrze?
no.
<laughs> Jak niekompletne? No zobacz.
O.
Popatrz się.
I śruba to też jest do tego dookoła.
No.
Zapasowa.
A to jest ta na inny klucz, żeby nie, koła nie ukradli.
Tak.
Ale śrubokręt jest, lewarek jest, trójkąt jest.
Tak.
No najważniejsze rzeczy są.
No co, akumulator jest.
Akumulator jest. To może dwa jednakowe, Lesiu, zrobimy.
Dmuchawa też.
Będzie ciekawie. Tylko numerami będą się różnić rejestracyjnymi.
A jak się,
Co ty na to?
Żeby było sprawiedliwie.
jak się powtórzą numery i co wtedy?
Nie, to zawsze coś. Bo tak to później będzie, ja chciałem czerwonego, ja chciałem takiego, a tak będzie jeden słuszny kolor. O, tak jak z Fordami było. W każdym kolorze byleby był czarny.
Tak, no niestety tam.
To co, Lesiu? Robimy na zielony kolor? Dwa?
Robimy szkółkę, no.
Tak? No. Chyba że po detailingu wyjdzie inny odcień, ale ogólnie będzie zielony.
Czyli po długiej naradzie, ze względu na to, że pan Leszek kiedyś posiadał y, takiego samego identycznego malucha, którego nabył y, w,
Na giełdzie, na giełdzie.
w transakcji zamiany za Passata.
Trans, tak, zapasa.
Okej, bierzemy. Czyli
Taka była
Zaakceptowane, zatwierdzone.
zatwierdzone, przybite, zapisane.
pierwsze zawody startują, yy, będziemy rywalizować między dwoma maluchami w zespole muzealnym, a później reszta yy, historii będzie w trakcie yy, następnych odcinków.
No i dobrze, no.
Podczas gdy my wybieraliśmy maluchy, to tylko jeden mechanik pracował dla dobra firmy.
Silnik wygląda tak. Wtryski wyjęte.
Bo wtryski oddane do sprawdzenia, tak?
Tak.
I regeneracji od razu, czy...
Na pewno tak, no bo ty, tyle lat co stało, no to wiadomo. I pompa też wyjęta, to zaraz pokażemy. Wtryskowa też zawieziona. Może widzowie powiedzcie, czy chcecie, żebyśmy pojechali z kamerą odebrać. Oczywiście nie wiadomo, czy pan się zgodzi, żeby nagrywać u niego, no ale możemy nagrać wycieczkę po wtryski i po pompę. Pompa też zdjęta. No tak wygląda z tej strony. No, no i wyjęliśmy to, no bo później na aucie wtryski wyjąć, no to nie będzie jakiegoś tam problemu. Ogólnie wyszły całkiem fajnie. Wiadomo, trzeba było rozruszać, ale nie było jakiegoś tam problemu, że trzeba było siłowo czy coś w tym stylu, nie? Mamy rozebrane sprzęgło, koło zamachowe tak samo jest wyjęte i tak to tutaj wygląda. Sprzęgło mamy zamówione nowe, nie mam tarczy, bo tutaj nie mam akurat tarczy, bo zaniosłem na przymiarkę, ale tarcza, nie, ale mam chyba w telefonie coś, tarcza yy, wyglądała na nową, ale tak wyglądała, jakby ktoś go ciągnął na biegu kiedyś, czy, czy coś w tym rodzaju, nie? Także to było przyklejone tutaj do boku tarczy, znaczy tego Koła, no jak po skrobaniu to te kawałki tarczy wyglądają tak, czyli tarczę musimy zamówić nową. Tu mamy umyte, tutaj też mamy umyte, tutaj było jeszcze łożysko też. Łożysko wybiłem, zamówione jest nowe, też czekamy. No i tak to wygląda sprawa z silnikiem i ze skrzynią biegów. No i co dalej? Czekamy, nie? Na części. Tu już można to składać. Jest wszystko zrobione, tylko to składamy, to docisk jest ok. No może pokażemy tutaj, to, tak wygląda docisk. Olbrzymi. Docisk jest spoko, także jego raczej zostawimy. Chyba że nie jest jakiś tam drogi koszt, no to może, może tak, ale raczej jest w porządku, także zostawiamy. I tak to wygląda. Dajcie znać, czy chcecie film z ucieczki, nie? I tyle, bo przy okazji mamy też w tamtym miejscu, co my mamy tam jeszcze? Jest star na kasacji. Także mamy też tam jakieś części dogadane i też możemy pojechać, nagrać, jak ten star wygląda i co tam z niego yy, chcemy wziąć, nie? Tam mamy zezwolenie na nagranie, także tak, także możemy pojechać sobie do męskiej galerii, nie?
Tak? No, to super.
<laughs> Także spoko, nie?
A w ubiegłym tygodniu mieliśmy też w muzeum bardzo miłą wizytę. Słuchajcie, u nas na dole jakieś poruszenie. Idę zobaczyć, o co chodzi.
Niegrzeczni, ale Mikołaj mówi, że troszkę, troszkę coś tam wyszło, nie? Więc chcieliśmy wam złożyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Mamy takie małe podarunki, mam nadzieję, że się spodobają dla wszystkich. I no i co? Renifery będą rozdawać zaraz, nie?
Już nam się podobają.
<laughs> Pendzel! Proszę, Pendzel.
<laughs> Ale to nie, mi nie wypada, może najpierw dziewczyny, nie, najpierw dziewczyny.
Nie, słuchaj. Nie, ty się wyrwałeś, przyjacielu.
Nie, ja nie mogę, no. Ale to ja nie jestem pierwszy, nie?
Wszystkiego najlepszego. Nie, zapraszam wszystkich tak naprawdę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wszyscy po kolei, żeby nie było, że ja pierwszy. Dziękuję, panie Reniferze. Pan. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Kurde, nie wiem, nie wiem.
Ale Pendzel, że bez buziaczka? Taka okazja?
No wiesz, to, to też tak nie wypada, nie?
Nie?
Nie, nieogolony.
Chodź, zobaczymy, co jest w paczce.
Chodź ko cho cho choinki.
No.
Pod choinkę idziemy, nie?
Unboxing od razu.
<laughs> Na bok, zaraz przyjdziemy, zobaczymy. No to tak. Jest kalendarz. Wena. Herbatka jest. Kurde, no nie wiem, bo tu nie widać. Tu nie pokazuj.
<laughs> Dobra, to zobaczcie, tak to u nas wygląda.
Owocowy.
Wszyscy pracownicy muzeum właśnie zebrali się tutaj pod kadetem. No i są wydawane prezenty, które są imienne.
A? No ciekawe, czy zaraz zobaczymy, jaką ma Dawid. <laughs> Może ma inną, nie? Ale nie, wszyscy mamy takie same, bo... No widzisz, wszyscy byli tak samo niegrzeczni.
Fotkę chcecie?
Ale kto chce? No to rób, no to stawajcie.
No to już! No nie, Paweł!
No to chodź na wszyscy.
Tu. Jest tam, jest, spokojnie, nie, nie nerwuj się.
Wszyscy już? Widzowie, wszystkiego najlepszego.
Tak.
Wszyscy jesteśmy dziećmi. Także w dniu tego święta i Mikołaja, i Świąt Bożego Narodzenia, w imieniu całej ekipy,
Cały czas. Oczywiście, całej... Dwóch ekip nawet. Bo z Weny i z Weny.
nawet dwóch ekip,
Także o, także jest jedna ekipa z Weny.
Pendzel złoży wam życzenia.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, wymarzonych prezentów i wszystkiego najlepszego.
O. I najlepszych widoków.
<laughs> I najlepszych widoków w górach i nie tylko, w muzeum <laughs> i tak dalej. Zapraszamy do muzeum. Życzymy co? Już wesołych świąt? Czy... Tak, wesołych świąt.
Tak, można cały czas życzyć.
Cały czas. Zapraszamy też, nie wiem kiedy będzie puszczone, ale muzeum też organizuje Mikołajki.
Czwartek.
Także w czwartek, to już będzie po Mikołajkach. No ale jakby coś, no to no my jesteśmy. Także wszystkiego naj, naj, naj. Pa, pa.